1917 to bardzo dobry film. Film, który musicie zobaczyć w kinie. Serio, jeśli w tym momencie zastanawiacie się, czy iść na ten film do kina, czy może poczekać, aż będzie na płytkach, nie czekajcie. Uważam, że ten film bardzo dużo straci, jeśli obejrzycie go na małym ekranie. I nie dlatego, że jest tam pełno efektów specjalnych, efektów CGI, niesamowicie monumentalne i epickie sceny akcji. Nie dlatego. Dlatego, że środki artystyczne użyte w tym filmie, narzędzia od strony pracy autora zdjęć, które zostały tutaj zastosowane, potrafią wybrzmieć, mają taką duszę, taki oddech, dopiero gdy zobaczycie je na gigantycznym, jak największym ekranie. Do tego sobie jeszcze wrócimy. Jest to film, który miał u mnie dość ciężko już na początku, paradoksalnie, mimo że nakręcił go Roger Deakins, czyli genialny autor zdjęć. Mianowicie film już na samym początku był reklamowany takim, wiecie, chwytem marketingowym od strony wizualnej. 1917 było to, że jest to film nakręcony tak, aby wyglądał na jedno ciągłe ujęcie bez cięć. Niesamowita sprawa, ale ja już na gałęzi tak dużo mówiłem o długich ujęciach, tak analizowałem je na tak wiele sposobów i w analizach właśnie, i w zestawieniach różnych filmów. No wszyscy, którzy jesteście ze mną od dłuższego czasu, wiecie, że długie, ciągłe, jak najdłuższe ujęcia nie są mi obce. Bardzo lubiłem o nich opowiadać. Do tego stopnia, że mam ich trochę już dość. I gdy usłyszałem, że 1917 będzie nakręcony tak, jakby był nakręcony jednym ciągłym ujęciem, to stwierdziłem, okej, kolejny. Na szczęście, mimo mojego dość sceptycznego podejścia, bawiłem się świetnie. 1917 po pierwsze musicie zobaczyć w kinie, to już powiedziałem, ale po drugie musicie sobie zdawać sprawę, że jest to film, w którym historii jako takiej, w którym kreowania bohaterów nie ma zbyt dużo. Wydaje mi się, że dobrym porównaniem jest tutaj porównanie go właśnie do Dunkierki. Dunkierka to film wojenny, tak jak i tutaj. Film, który jest nastawiony na budowanie napięcia, tak jak i tutaj, ale troszkę innymi narzędziami. Jest to film, który nie poświęca za wiele czasu na zbudowanie portretu psychologicznego bohaterów i nie daje nam za bardzo czasu, żeby poczuć, zżyć się z tymi bohaterami. 1917 jest kreowane w troszkę podobny sposób. Więcej jest tych postaci, siłą rzeczy cały czas jesteśmy praktycznie z tymi samymi bohaterami, więc obcujemy z nimi przez cały czas. Dunkierka jest dość pocięta. Ale mimo to nie dają nam twórcy za bardzo poznać tych postaci. U podstaw historia koncentruje się na wędrówce, biegu dwóch żołnierzy w czasie I wojny światowej, którzy muszą dotrzeć przez linię frontu do odpowiedniego oddziału i poinformować ich o tym, że muszą powstrzymać atak na Niemców. O, Niemcy się niby wycofują, ale tak naprawdę jest to pułapka. I nasi bohaterowie muszą jak najszybciej dotrzeć z wiadomością do tego nieszczęsnego oddziału, który już rusza na Niemców, aby ten atak powstrzymali. I mają na to jakiś jeden dzień czy 2 dni, już nie pamiętam, nieistotne.
Jedynym wątkiem, który jest tu wrzucony, który daje nam poczuć, zrozumieć postaci naszych bohaterów, jest to, że w tym oddziale stacjonuje brat jednego z głównych aktorów z tej dwójki, którzy biegną właśnie z rozkazami. I to jest podstawa do stworzenia całej historii. Tak naprawdę motyw przewodni tej historii to podróż oraz budowanie napięcia. Przede wszystkim film oddziaływuje na widza, budując napięcie, niepokój i ciągłe osaczenie. Nakręcenie tego jednym ciągłym ujęciem ma sens, wbrew pozorom, oczywiście przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj wędrówkę, ale też dlatego, że zaprezentowanie czegoś ciągłym ujęciem pozwala nam bardziej poczuć czas, potrafi bardziej wrzucić widza w historię. Jesteśmy z nimi w tak zwanym czasie realistycznym, czyli jeśli coś trwa długo, no to dla nas też trwa długo. A ten czas trwania pewnych wydarzeń jest bardzo istotny w 1917, gdyż nasi bohaterowie są cały czas na terenie wroga i cały czas nie wiedzą, co się wydarzy. Tak samo widz nie wie, co się wydarzy. A cały obraz jest tak skonstruowany, żeby wiecznie było w powietrzu jakieś niebezpieczeństwo. Nie wiemy, czy w każdej chwili nasi bohaterowie mogą, wiecie, mówiąc potocznie, zarobić kulkę w głowę. W każdej chwili może coś się wydarzyć. Cały czas mamy to narastające napięcie i bardzo w budowaniu napięcia pomaga konstrukcja lokacji, wszelkie rekwizyty i całe stworzenie świata przedstawionego. Wydaje mi się, że to jest największą zaletą tego filmu. To, w jaki sposób otoczenie i w jaki sposób elementy, które mijamy, w jaki sposób wszystkie obiekty, cała konstrukcja lokacji wpływa na nastrój. Twórcy bardzo wiernie oddali klimat I wojny światowej, na tyle, na ile mogę to stwierdzić. Nie byłem w czasie <laughs> I wojny światowej, ale patrząc na wszelkie relacje z czasu I wojny, jakieś materiały archiwalne, zdjęcia i tak dalej, ten klimat udało im się niesamowicie zobrazować. Bardzo czuć tutaj brud, błoto, śmierć, taką zgniliznę, zniszczenie. Wszystkie obiekty, które mijamy, są takimi, wiecie, takie zasieki, beton, zniszczone obwarowania, zniszczone budynki, martwe zwierzęta, zwłoki, gnijące zwłoki, pełno jest tam takiego zepsucia. To otoczenie jest niesamowicie nieprzyjemne. Sama obecność naszych bohaterów na terenie ziemi niczyjej, na terenie zniszczonych miast już buduje pewien rodzaj niepokoju. To otoczenie jest nieprzyjazne, nieprzyjemne.
wiecie, w tak namacalny sposób daje o sobie znać, że tutaj działo się coś bardzo, bardzo złego i ta aura cały czas się w powietrzu unosi. Rewelacyjna konstrukcja lokacji, rewelacyjnie, wszystko tam tak naprawdę zostało w tym filmie wybudowane, zasieki, wszystkie okopy, budynki i tak dalej. To jest perfekcyjnie pokazane i tak naprawdę jednym z głównych bohaterów dla mnie tego filmu nie są nasze postaci, ale właśnie lokacje. Zostało to świetnie przedstawione. Drugim bohaterem tego filmu, według mnie, obok świetnych lokacji, jest praca kamery. Twórcy wiele już wspominali w różnych wywiadach, materiałach zza kulis tego filmu, że okres preprodukcji 1917 był bardzo, bardzo długi, gdyż po pierwsze musieli właśnie zbudować wszystkie lokacje, ale po drugie musieli bardzo precyzyjnie zaplanować ruch kamery i ruch aktorów. I kamera porusza się w taki sposób, aby te wszystkie obiekty zniszczone, zepsute, zwłoki, ciała, błoto, wiecie, zniszczone budynki, żeby to wszystko grało w oku kamery. Przez to, że ta kamera cały czas się porusza, to również mamy ruch obiektów na pierwszym planie, na drugim, na trzecim i kamera rewelacyjnie zostały, ruch kamery rewelacyjnie zaplanowany tak, aby te wszystkie elementy grały, poruszały się, otaczały nas, osaczały, żeby one się poruszały razem z bohaterami. I dlatego bardzo ważne jest, żeby zobaczyć ten film na dużym ekranie, żeby jak najbardziej poczuć ten ruch obiektów w obiektywie. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, tak naprawdę trudno sobie to, myślę, teraz wyobrazić, ale gdy zobaczycie ten film, to dokładnie zrozumiecie, o co mi chodzi. Wiele razy powtarzałem, że ruch kamery, gdy poruszamy kamerę na steadicamie, na jakichś ramionach mechanicznych i tak dalej, czuć najbardziej wtedy, gdy mamy jakieś obiekty, które się poruszają. Na pierwszym, drugim, trzecim planie. Wtedy się tworzy taka oś, taka wielowarstwowość kadru i jeśli poruszamy tą kamerą, mając obiekty przesuwające się w różnych płaszczyznach, to ten ruch jest wzmocniony. I tutaj oczywiście wszystko się dzieje w kontekście też ruchu bohaterów. I ruch kamery został tak dobrze zaplanowany, żeby wyeksponować to zniszczenie, ten brud lokacji i żeby wprowadzić widza właśnie w taką klaustrofobiczną niewiadomą. Niezależnie czy jesteśmy na bardzo otwartej przestrzeni, czy w zamkniętych, wąskich okopach, ciasnych, cały czas ta kamera akcentuje wszystkie obiekty i akcentuje, buduje właśnie to napięcie tym przesuwaniem się części składowych kadru w naszych oczach. Jeśli obserwujemy to na dużym ekranie, to jeszcze większe wrażenie to robi. Niesamowite. Konstrukcja lokacji i zaplanowanie ruchu kamery w obrębie tych lokacji to jest majstersztyk w tym filmie. Są dwie najważniejsze rzeczy tak od strony realizacyjnej, które budują w dużej mierze napięcie. Niekoniecznie gra aktorska. No, oczywiście tutaj również jest bardzo ważna, postaci całkiem fajnie zostały odegrane, ale to jest właściwie już na trzecim planie. Pierwszy plan lokacje, drugi plan ruch kamery, która potęguje te emocje i dopiero na trzecim Trzecim miejscu według mnie jest gra aktorów i ta historia, która się dzieje w obrębie ich emocji, czy w obrębie, wiecie, ich prywatnych historii. W ten sposób budowane napięcie towarzyszy nam od samego początku do samego końca filmu. Ona tak naprawdę w żadnym momencie nie maleje. To jest bardzo fajne. I fajne też jest to, że ono nie męczy. Mimo że czujemy ten niepokój, to osaczenie, tą adrenalinę, to ona nie jest męcząca. Gdy kończy się ten film, nie czujemy przemęczenia tymi uczuciami. I to jest bardzo fajnie zrobione o tyle, że niezależnie na jaki temat nasi bohaterowie rozmawiają, nawet jeśli opowiadają sobie tam akurat wesołą historyjkę, dzieje się coś teoretycznie dobrego, to non-stop mamy wrażenie, że coś tu nie gra, że coś tu nie pasuje, że coś jest nie w porządku, że ten wróg, to niebezpieczeństwo, czymkolwiek by nie było, czyha w powietrzu. I tak naprawdę było, no, poruszali się przez linię nieprzyjaciela. I bardzo dobrze udało się wygrać tą najważniejszą z emocji, która towarzyszyła naszym bohaterom. No i oczywiście kwestia oświetlenia w tym filmie. Roger Deakins nie miał tu za dużo pola do popisu, gdyż większość była realizowana w świetle zastanym. Wysłuchałem już kilka wywiadów odnośnie 1917 i Roger Deakins mówił, że jednym z największych wyzwań w tym filmie było kręcenie wtedy, kiedy nie ma słońca. <laughs> To znaczy, wiecie, jak są chmury, to chmury tworzą taką naturalną blendę, takie naturalne, miękkie światło. I chcąc też stworzyć oczywiście klimat dość ponury w tym filmie, to jakby radosne promienie słońca nie do końca pasowały. Więc Roger Deakins mówił, że najwięcej opóźnień, jakich mieli, to czekając na to, aż słońce zajdzie za chmury. No bo oczywiście kręcąc cały czas na długich ujęciach, niewiele było i 360 stopni do tego, niewiele było miejsca na poukrywanie jakichś lamp. Więc całość była realizowana w świetle zastanym. Poza tak naprawdę jedna jest tam scena, w której Roger Deakins wyraźnie spełnił się jako autor zdjęć kreujący oświetlenie w scenach, gdy w nocy nasi bohaterowie, czy nasz bohater wkraczają do zniszczonego miasta i tam wystrzeliwane są bardzo mocne flary w powietrze i te flary oświetlają na chwilę całą scenerię. Pięknie poruszają się wtedy cienie, całe otoczenie wiruje i dodaje znowuż tej klaustrofobii i dziwnego klimatu. Wygląda to nierealnie wręcz, jak z jakiegoś filmu fantasy, a tak naprawdę jest bardzo realistyczne. I dochodzimy właśnie do kolejnego punktu. Naturalizm i realizm. Taki ta namacalna materia tego filmu. Film jest niesamowicie naturalistycznie zrealizowany. Już to powiedziałem, ale w taki brudny, surowy sposób. Dochodzimy do jednej z rzeczy, która mi w tym kontekście troszkę nie pasowała. W filmie mamy kilka scen, w których mamy sytuacje troszkę wyjęte z innego gatunku kina. Mianowicie sytuacje, w których nasz bohater ucieka, jest ścigany przez jakiegoś tam Niemca czy Niemców, którzy w ogóle nie mogą w niego trafić. I jasne, Tego typu sytuacji, jakby oczywiście wpisuje się to w pewną konwencję filmową, prawda? No, przymykamy na to oko, ale o wiele łatwiej jest na tego typu sytuację przymknąć oko w filmie akcji, typu, nie wiem, nowy James Bond, czy w filmach Marvela i tak dalej, gdzie wiadomo, że mamy tych superbohaterów i wiadomo, że jest pełno tego typu sytuacji, które ja złośliwie wyłapuję w serii Co jest nie tak z. No ale tak naprawdę tam się wyzłośliwiam. No, jest to jakaś konwencja kina akcji superbohaterskiego czy jakiegoś innego, w którym okej, biegnie ktoś prosto, nikt nie może w niego trafić, wiadomo, standard. Ale w filmie, który jest budowany w tak naturalistyczny sposób, w tak realistyczny sposób, absolutnie każdym narzędziem, jakie jest dostępne dla twórców, tego typu sytuacje, mimo że za wiele ich na szczęście nie było, już troszkę rażą. Tym bardziej, że jest tu wiele scen, które zostały zbudowane, związane z przysłowiowymi strzelaninami, które zostały zrealizowane bardzo sugestywnie, bardzo wiernie i bardzo w taki sposób, który możemy uwierzyć, że tak to mogłoby wyglądać. Ale jest kilka nieszczęsnych scen, w których nasz bohater biegnie przed siebie, zanim przed siebie biegnie jakiś Niemiec i nie może za cholerę w niego trafić. Oczywiście jest to ograne w taki też sugestywny, realistyczny sposób, cała oprawa dźwiękowa, wizualna, wiecie, sugeruje realizm tego, ale mi się to strasznie kłóciło z tymi wydarzeniami i nie jestem do końca pewny, dlaczego zostało to tak, dlaczego tego typu sceny zostały wprowadzone do tego filmu, tym bardziej, że obok nich właśnie egzystują sceny strzelanin, które zostały bardzo wiernie pokazane. Trochę mnie to raziło. Zdaję sobie sprawę, że może jestem ewenementem, bo ja się przyczepiam do różnych rzeczy w filmach, ale po prostu ten naturalistyczny obrazek, ten realistyczny świat, to budowanie całe tych warstw, emocji, napięcia, strasznie mi gryzło się z tymi pojedynczymi scenami, które były wyjęte niczym z jakiegoś kina superbohaterskiego, a ten film w ogóle nie jest kinem superbohaterskim i w ogóle nie jest takim typowym akcyjniakiem. To jest w ogóle inna liga. Kończąc, 1917 naprawdę bardzo dobry film, warto go znać według mnie i warto go zobaczyć. Właśnie tylko z dwoma takimi istotnymi punktami. Po pierwsze, trzeba go zobaczyć na dużym ekranie. Jeśli poczekacie i obejrzycie go na płycie, na płytce, na ekranie komputera czy na ekranie telewizora, to bardzo dużo straci, wierzcie mi, bardzo, bardzo dużo straci i nie poczujecie go tak, jak moglibyście go poczuć i tak, jak pewnie sobie twórcy zamierzyli, więc korzystajcie z okazji, jeśli ten film będzie w kinach, żeby sobie go obejrzeć. A drugie zaznaczenie, że nie ma tam za wiele historii związanej z naszymi postaciami. Jest jej trochę więcej niż w Dunkierce, ale jednak jest to troszkę film w tym stylu budowany, więc jest pewna szansa, że jeśli Dunkierka was znudziła od strony budowania opowieści, to ten film was również może znudzić. Tak naprawdę streszczenie tej fabuły, że mamy tutaj dwie osoby, które biegną przez front nieprzyjaciela, żeby dostarczyć wiadomość, to jest tak naprawdę wszystko, co moglibyście wiedzieć, chcielibyście wiedzieć i co tak naprawdę ten film sobą prezentuje, jeśli chodzi o opowieść. To jest po prostu pewien taki bodziec, który rozpoczyna podróż i który motywuje tą podróż, ale sednem tego filmu jest właśnie droga i jest właśnie napięcie.
I to musi nam wystarczać. Jeśli to nie wystarcza, to myślę, że będziecie nie do końca zadowoleni po seansie. Tym niemniej wracam do tego, idźcie do kina, warto. Myślę, że jeśli interesujecie się kinem i nawet jeśli ten film się wam nie spodoba od strony fabularnej, to i tak myślę, że warto go zobaczyć i warto, wiecie, też dowiedzieć się, do czego filmowcy teraz są zdolni od strony ruchu kamery, od strony pracy z pewną materią lokacji, z pewną materią sprzętu, jak bardzo się ten też sprzęt zmieniał, bo tak naprawdę ten film byłby nie do zrealizowania jeszcze kilka lat temu, gdy nie mieliśmy aż tak wielu dostępnych narzędzi, również przy tej bardzo profesjonalnej produkcji filmowej, które powodują, że tą kamerę możemy na najrozmaitsze sposoby przenieść w płynny, nie burzący takiego, mówiąc z angielska, flow filmu sposób. I to jest duże osiągnięcie, to pokazuje też taki krok milowy w kontekście rozwoju technologii filmowej i myślę, że warto to znać właśnie, jeśli interesujecie się kinem i jeśli chcielibyście być na bieżąco. Cóż, ja wyszedłem z kina bardzo zadowolony, mam nadzieję, że wy również tacy wyjdziecie. Piszcie w komentarzach, czy podzielacie moją opinię, czy również na was zrobiły wrażenie te wszystkie elementy, o których opowiadałem i czy nie brakowało wam tu troszkę bardziej rozbudowanej opowieści związanej z głównymi bohaterami. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia.